Państwu bardzo dziękuję za udzielenie głosu. Ja chciałam tylko tutaj przypomnieć kilka faktów związanych z całym tym terenem parku. Mianowicie ta ścieżka piesza, o którą tak naprawdę staram się już chyba od 4 lat o wydzielenie tego terenu pod nią. Teren ten został przekazany przez wspólnotę pastwiskową w latach 90. w drodze darowizny. To było praktycznie 10 hektarów, które mieszkańcy przekazali nieodpłatnie na rzecz miasta, ustnie ustalając z nimi, że część tej nieruchomości zostanie przeznaczona na cele społeczne, właśnie takie jak powstanie takiego parku. Pierwszy projekt, który był opracowywany, dotyczył terenu obejmującego obszar około 6 hektarów. Niestety został ten projekt zablokowany tutaj przez Wydział Komunalny. Uznano, że Bochni po prostu nie stać na to, żeby mieć takie błonia jak Niepołomice. W związku z czym podjęto decyzję, że zostanie opracowany drugi projekt na mniejszym obszarze, obejmującym gdzieś obszar około chyba 2,5 hektara. Natomiast ta część 3,5 hektara miała zostać sprzedana. Niemniej założenia komunikacyjne, które zostały wtedy opracowane podczas tego pierwszego projektu, były z nami ustalane w ten sposób, że one po prostu zostaną, żeby mieszkańcy, którzy mieszkają na najbliższym osiedlu, jak również mieszkańcy z różnych rejonów tutaj Bochni, mieli możliwość po prostu dojścia do tego parku, bo obecnie nie ma tam dobrej komunikacji, trzeba po prostu przechodzić przez strefę, która jest bardzo ruchliwa. No niestety nie udało się też tego drugiego projektu tak naprawdę utrzymać i powstał trzeci projekt, bo Wydział Gospodarki Komunalnej uznał jednak, że tylko 2 hektary zostanie przeznaczone na ten park, natomiast 3,5 hektara zostanie sprzedane razem ze ścieżkami pieszymi, które były wcześniej ustalone z mieszkańcami w drodze konsultacji. Na tym terenie 3,5 hektaru znajduje się także pas zielony, pas zieleni izolacyjnej, który również powstał z inicjatywy mieszkańców tak naprawdę kilka lat temu i ze środków pochodzących z budżetu obywatelskiego, które tak naprawdę mieszkańcy wywalczyli praktycznie w dwóch głosowaniach. I dlatego tutaj zwróciłam się do Państwa radnych z prośbą o poparcie mojej petycji i wydzielenie tej ścieżki pieszej wraz z tymi drzewami i nie sprzedawanie tego terenu inwestorowi prywatnemu. Bo obawiam się, że po prostu ta ścieżka nigdy tam nie powstanie, a drzewa wcześniej czy później zostaną zlikwidowane pod parkingi albo przekształcone na tereny mieszkaniowe. Natomiast jeszcze raz podkreślam, to było przekazane przez mieszkańców w drodze darowizny i bardzo proszę, żeby to uszanować po prostu i też docenić tutaj pracę mieszkańców, którzy No, walczyli o ten teren tak naprawdę w budżetach obywatelskich i wygraliśmy praktycznie 3 razy. Więc tutaj bardzo proszę o poparcie tej petycji i wydzielenie tych ścieżek pieszych, żeby po prostu mieszkańcy mogli sobie swobodnie dojść do tego parku i z niego korzystać. Bo jeżeli nie będzie dobrej komunikacji, to tak naprawdę nikt z tego nie będzie korzystał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani. Czy są